Serdecznie witam na kolejnym pikniku Olimpijczyka, festyn szkolny Zespołu Edukacyjnego nr 4 w Zielonej Górze. Bawimy się tutaj z mieszkańcami Drzonkowa, Raculi, ale też jest mnóstwo mieszkańców z całej Zielonej Góry. Olimpijczycy, znani sportowcy, konkurencje biegowe dla dzieci i młodzieży, rajd rowerowy, 17. bieg Raculan dla dorosłych, dużo atrakcji dla dzieci i młodzieży. Także cieszymy się i korzystamy tutaj z wszystkich atrakcji, którzy przygotowali organizatorzy dzisiejszego pikniku.
Dzisiaj jesteśmy w pięknym miejscu, na boisku szkolnym w Drzonkowie. Obchodzimy uroczysty Dzień Olimpijczyka w postaci pikniku rodzinnego. Jak Państwo tu widzicie, mnóstwo mieszkańców i dzieci, które tutaj chodzą do tej szkoły, czy w jakiś sposób czują się związane. Są okazje do spotkania z znakomitymi sportowcami, którzy kiedyś zdobywali medale na olimpiadach i wielkich zawodach sportowych. To jest istotne i ważne, żebyśmy w ten sposób budowali wspólnotę mieszkańców Drzonkowa i całej Zielonej Góry.